Jasnowidz ostrzega przed tym, co nadejdzie. Jackowski, jak przyjdzie czas, pan zrozumie. Rok 2026 w showbiznesie zapowiada się burzliwie? Dziennikarz Super Expressu zapytał Krzysztofa Jackowskiego wprost, co czeka gwiazdy, scenę muzyczną i medialnych ulubieńców Polaków. Odpowiedź jasnowidza była krótka, enigmatyczna i niepokojąca. Padła nazwa legendarnego zespołu, a Jackowski wyraźnie dał do zrozumienia, że to, co dziś brzmi jak zagadka, w przyszłości może nabrać zupełnie nowego znaczenia. Krzysztof Jackowski od lat wzbudza ogromne emocje. Jedni traktują jego słowa z przymrużeniem oka, inni zapisują je skrupulatnie, by później sprawdzać, co się sprawdziło. Jasnowidz z Człuchowa wielokrotnie komentował wydarzenia społeczne i polityczne. Tym razem na tapet trafił polski show biznes i pytanie, które interesuje tysiące fanów, co wydarzy się w 2026 roku? Show biznesowa przepowiednia na 2026, niepokojące słowa Krzysztofa Jackowskiego o show biznesie. Padła nazwa Lady Pank. Dziennikarz Super Expressu zapytał Krzysztofa Jackowskiego, czy nadchodzący rok przyniesie w świecie gwiazd przełomy, skandale albo wstrząsy, o których dziś jeszcze nikt nie mówi. Odpowiedź była nietypowa nawet jak na niego. Jasnowidz wyraźnie zaznaczył, że nie mówi o czymś z teraz, ale o wrażeniu, które od dawna mu towarzyszy. Ja powiem tylko jedno i to nie z teraz, ale coś, co mi się kojarzy od jakiegoś czasu. Jak przyjdzie czas, to pan to zrozumie. Jedną rzecz powiem i ona będzie kompletnie niezrozumiała, pozdrawiam zespół Lady Pank, szczerze, niech pan pamięta, to co teraz powiedziałem, wyjawił tajemniczo Jackowski. Jackowski nie chciał niczego doprecyzować. Nie zdradził, czy chodzi o wydarzenie, rozstanie, konflikt, chorobę, czy może wielki powrót. Nie wyjaśnił też, czy jego słowa mają związek z konkretną osobą, czy raczej z całym środowiskiem muzycznym. Jedno jest pewne, nazwa Lady Pank nie padła przypadkowo.